Na TikToku z rok temu był trend, gdzie kidy mówiły, że o 12 skaczemy, wywoła tą mega falę uderzeniową, która nas zbiecia z powierzchni ziemi, wybuchną nam wszystkim bębenki, a potem nas zaleje. Nie wiem, jak to paradoksalnie brzmi, ale dobra. Czy jest to naprawdę fizycznie możliwe? Skok taki musi być zsynchronizowany i punktowy. To znaczy, że 8 miliardów ludzi musi zmieścić się w jednym miejscu w jednym czasie. Dlaczego? Bo efekt skoku takiego Johna z Nowego Jorku i Minga z Pekinu inaczej się wzajemnie będzie znosił i nie byłoby efektu. Bilans byłby zerowy. Skupiając Johna i Minga i miliardy ludzi w jednym miejscu, mamy najlepsze możliwe warunki tylko gdzie tych ludzi skupić? No pokalkulujmy chwilę. Przyjmijmy, że każdy z 8 miliardów ludzi to grubas. Szerokość barków niech wyniesie 1 metr. Nasza grubość, czyli długość plecy brzuch to 50 cm, czyli razem pół metra kwadratowego. Taką powierzchnię zajmie statystyczny człowiek w tym eksperymencie. Pomnóżmy to razy 8 miliardów ludzi, no mamy 4 miliardy metrów kwadratowych powierzchni. Niby sporo, ale to tylko 4000 kilometrów kwadratowych. Taką liczbę ludzi zmieścimy w Moskwie, Tokio, Nowym Jorku, Los Angeles czy Atalancie. Na polskie realia to takie 8 Warszaw albo 13 miast po pokroju Krakowa, Szczecina czy Łodzi. Wszystkich ludzi mamy upakowanych. Teraz obliczmy ich masę. Sorki, panie, ale no pesymistycznie przyjmę na potrzeby łatwiejszych obliczeń, że każdy waży 100 kg, co da nam 800 miliardów kilogramów, czyli jakieś 800 milionów ton. Do obliczeń i tak nam będą potrzebne kilogramy, ale obrazuję Wam, ile waży ludzkość. Teraz przyjmijmy, że podczas skoku mamy identyczną prędkość 1 metra na sekundę. Normalnie tak nie jest, bo atmosfera i grawitacja nas hamuje. Poznajmy również masę Ziemi, która wynosi około 6 razy 10 do 24 kg. Masa ludzkości w takiej notacji wykładniczej to zaledwie 8 razy 10 do 11 kg. Teraz muszę powiedzieć Wam o czymś takim jak pęd i zasada zachowania pędu. W skrócie jest to iloczyn masy i prędkości. Tłumaczy nam, dlaczego mucha lecąca z prędkością na przykład 100 m na sekundę no, nie zatrzyma taka mucha pociągu olbrzymiego pociągu jadącego z nadprzeciwka z prędkością 10 m na sekundę. Zasada zachowania pędu mówi natomiast, że całkowity pęd ciała bądź układu ciał nie ulega zmianie. Jak jesteś w łódce i wyskakujesz z niej do przodu z określoną prędkością, to łódka leci do tyłu też z jakąś prędkością proporcjonalną do mas, które ma łódka i ty. No to masa Ziemi razy prędkość Ziemi równa się masa ludzkości razy prędkość ludzkości. Dzielimy obustronnie przez masę Ziemi. No to mamy prędkość Ziemi to masa ludzkości razy prędkość ludzkości przez masę Ziemi. To prędkość Ziemi to jest 8 razy 10 do 11 razy 1 metr na sekundę jeszcze razy kilogram. Przez 6 razy 10 do 24 kilogram. Kilogramy się skrócą. 10 do 11 razy 10 do 24. 13. 8 przez 6 to jest 1,33, czyli 1,33 setne razy 10 do minus 13 metra na sekundę. Praktycznie nic. Albo inaczej. Ziemia przesunie się o jedną setną długości pojedynczego atomu wodoru. Potem wróci na swoje miejsce, bo tak działa grawitacja. I wiem, że fizycy za skrót myślowy dotyczący zasady zachowania pędu już ostrzą na mnie widło, jednak spokojnie. Na mojej platformie Hardcore Teaching... Linki w opisie. Podsumowując, nasza masa jest tak mała względem masy ziemi, że taki skok nie wywoła absolutnie nic. Sorki, kiedy z TikToka. Gdybym miał go do czegoś porównać taki skok, to tak jakbyście mieli słonia i na jego powierzchni skakałaby pchła.